czterdzieści procent rok do roku, tyle urosły akcje Monstera w tym roku. Także jest to ogromny wzrost, który pokazał, że spółka sprzedająca energetyki, spółka z branży F M C G może dorównywać tempem wzrostu technologii. Dzisiaj omówimy sobie, czy po tak dużym wzroście dalej jest to <clears throat> akcja, którą warto zakupić, którą warto rozważyć. Przejdziemy sobie przez takie aspekty jak biznes, to co się w tym biznesie dzieje, jak wycena fundamentalna oraz jak wykres, czy jakieś tam strefy płynnościowe na wykresie, to gdzie warto tym Monsterem się po prostu zainteresować. No tak jak już powiedziałem, czterdzieści procent rok do roku, które widzicie wykres Monstera w tym roku, <clears throat> popisał on się pod kątem performance'u. siedemdziesiąt dwa miliardy kapitalizacji aktualnie, jeszcze w zeszłym roku to było niespełna pięćdziesiąt miliardów, także ogromny wzrost w kapitalizacji spółki. No i pokazało to tylko i wyłącznie tyle, że no jest to spółka silna, która po prostu wie co robi, która została nagrodzona wzrostem. A co robi? No nie robi tylko energetyków, bo część z Was może tego nie wiedzieć, ale Monster poza energetykami robi też kawę oraz herbatę i wszelkiego rodzaju napoje funkcjonalne, ma pod sobą naprawdę dużą paletę marek. Także gdzieś tam te przychody są zdywersyfikowane, <laughs> natomiast wiadomo, że ten mainstream, powiedzmy ta większa część przychodów to jest jednak no Monster Energy i te najbardziej popularne produkty. Jeśli chodzi o market share. Market share Monstera w Stanach Zjednoczonych, skupimy się na Stanach, no bo Monster robi dwie trzecie sprzedaży <clears throat> w Stanach Zjednoczonych, więc myślę, że jest to najlepszy taki miernik tego, jaki ten market share ma. dwadzieścia sześć procent w stosunku do Red Bulla trzydzieści pięć procent, no i tam kategoria Others i Rockstar łącznie dwadzieścia osiem procent, czyli tak naprawdę Red Bull Monster oligopol, który kontroluje dwie trzecie rynku napojów energetycznych w Stanach. Także można być spokojnym, jeśli chodzi o kawałek tortu, który ma Monster, no bo ma ten kawałek tortu duży, no i raczej będzie się on powiększał, a nie kurczył. Ciężko tutaj, żeby było miejsce dla jakichś nowych graczy, którzy chcieliby powalczyć. <clears throat> Taka tabelka, która sprawdza nasze przewagi konkurencyjne i możecie sprawdzić sobie tak naprawdę, czy spółka spełnia kryterium buy and hold forever. Moi drodzy, pierwsza rzecz to Monster jest przede wszystkim globalnym liderem napojów energetycznych, bardzo rozpoznawalny, tak naprawdę każdy go zna. Większość korzysta, nie każdy korzysta, ok, ale jak ktoś nie korzysta, to go po prostu zna. Główne źródło przychodów no to już oczywiście te flagowe energetyki, ale takie strategiczne, kluczowe przywództwo, które powoduje, że jest tak efektywny, jak jest pod kątem operacyjnym, to strategiczne partnerstwo z Coca-Colą. Część z Was mogła o tym nie wiedzieć, część mogła wiedzieć. Monster nie dystrybuuje swoich napojów, czyli Monster zajmuje się tylko i wyłącznie budowaniem marki marketingowo, P R-owo, czyli po prostu buduje sobie markę, zbiera właśnie do siebie klienterię. Natomiast całą dystrybucją zajmuje się Coca-Cola. Jeśli chodzi o kluczowe takie liczby, to mamy tutaj pewne aspekty, które musimy sobie po prostu zatwierdzić, żeby <laughs> uznać, że spółka nadaje się do dobrania do portfela, to jest R O I C i R O E konsekwentnie powyżej piętnastu procent. W Monsterze jest to R O I C na poziomie między dwadzieścia jeden a dwadzieścia siedem, a R O E dwadzieścia pięć procent. To są niesamowite wyniki świadczące o efektywności operacyjnej biznesu. Stabilny popyt to jest taki aspekt, który sprawdza, czy spółka będzie w stanie rosnąć pięć procent rok do roku. Od razu Wam powiem, będzie. Aktualnie Monster rośnie średniorocznie między osiem a dziewięć procent, także przez najbliższą dekadę, załóżmy sobie dekadę, spokojnie można powiedzieć, że ten popyt, <clears throat> te przychody będą w stanie rosnąć po prostu minimum pięć procent rok do roku. Myślę, że będzie to więcej. Monster pokazywał, że potrafi już rosnąć dwucyfrowo. Na wysokie bariery wejścia, tak jak już wspominałem, nie ma tutaj miejsca na nowego gracza, który mógłby się zbliżyć na taką skalę. Nowi gracze mogą sobie konkurować w segmencie Others, czyli gdzieś tam z tymi małymi podmiotami. Natomiast jeśli chodzi o Red Bulla i Monstera, nie ma już tak naprawdę miejsca, żeby na świecie ktoś stworzył taką markę, która tak światowo po prostu zbuduje tak mocną siłę tej marki. Brak znaczącego długu to jest taka kluczowa pozycja, która pokazuje efektywność operacyjną i to, że dług netto jest mniejszy niż trzykrotna wartość EBITDA przedsiębiorstwa. To jest naprawdę mocno operacyjny wskaźnik, który pokazuje, że można być <clears throat> bezpiecznym, można czuć się bezpiecznie, jeśli chodzi o to po prostu w co, w co gdzieś tam nasze pieniądze lokujemy. Wycena spółki. No to przechodzimy do takiego mniej pozytywnego <laughs> aspektu. P dwa E forward, czyli na przyszły rok mamy gdzieś tam na poziomie trzydzieści pięć czterdzieści trzy, relatywnie wysoko, ale jeśli spojrzymy na historyczne cena do zysku Monstera, no to gdzieś tam ten wskaźnik w tych okolicach się porusza, więc nie jest to jakoś super wysoko, jest to raczej po prostu gdzieś tam średnia, troszeczkę górna granica, natomiast oczekiwany wzrost E P S na przyszły rok to jest między piętnaście a osiemnaście procent, no to już trochę gorzej, no bo w porównaniu, w, jakby w połączeniu daje nam to wskaźnik P E G na poziomie między dwa a dwa i dziewięć. Wskaźnik P E G to jest taki fajny wskaźnik, który pokazuje po prostu, ile ta spółka kosztuje, czy jest mocno przewartościowana, czy jest niedowartościowana. To nie jest jakiś jedyny, broń Boże, wyznacznik, ale jest to taki fajny wskaźnik, który się można posugerować. No i między dwa a dwa dziewięć, zależnie od wycen, no jest to relatywnie wysoko, natomiast to ma takie dwa, powiedzmy, dwie strony medalu. To jest wysoko, ale druga strona medalu jest taka, że płacimy za bezpieczeństwo. Płacimy premię za to, że kupujemy spółkę, która mamy pewność, że osiągnie przychód, który ma osiągnąć i która w recesji, w kryzysach wszelkiego rodzaju spowolnieniach gospodarczych reaguje naprawdę dobrze i utrzyma wasz portfel po prostu w mniejszym spadku, no bo w czasie jakichś większych bess Monster spada dwadzieścia pięć procent, podczas gdy indeksy spadają o czterdzieści czy pięćdziesiąt procent. Także płacimy premię właśnie za ten wzrost coś za coś. Jeśli chodzi o wycenę fundamentalną według różnych modeli, wartość godziwa, <clears throat> to mamy taką wycenę ustaloną na poziomie mniej więcej sześćdziesiąt dziewięć dolarów, średnią na poziomie, jakby wyznaczoną na podstawie wielu modeli inwestycyjnych, z tego co tutaj widzicie. Przy aktualnej cenie akcji około siedemdziesiąt cztery dolary, to nam daje wynik, że jesteśmy według tych modeli, tak, według analizy fundamentalnej, to nie jest tak, że tak jest, w sensie, że to jest jakieś jedyne miarodajne kryterium, ale jesteśmy siedem procent powyżej takiej wartości godziwej. Trzeba mieć to na uwadze, rozważając swoje po prostu interesowanie się tą spółką. Podsumowanie jest takie, że jakość biznesu jest wzorowa.
Ocena jest tutaj pięć na pięć, spełnia kryteria kup i zapomnij. Tak naprawdę jest to świetna spółka, którą można kupić do portfela i po prostu nie zapomnieć pod kątem jakości biznesu i tego, czy ten biznes będzie taki sam za dziesięć lat. Finanse i zarządzanie tak samo, cztery na cztery uzyskaliśmy ptaszki tak w checkliście, R O I C konsekwentne i R O I powyżej dwudziestu procent, brak długu, efektywność operacyjna, no jest to coś, co pokazuje, że spółka jest silna finansowo i silna będzie. Wycena i wzrost, niestety tutaj mamy wynik trzy razy kontrowersyjny, czyli spółka jest po prostu droga w stosunku do tego, co się w niej aktualnie dzieje. Płacimy dużą premię za wzrost, nie oznacza to, że spółka jest, nie wiem, przewartościowana, czy że jest na jakiejś wielkiej górce. Po prostu trzeba mieć na uwadze, tak, interesując się w tym momencie Monsterem, no, że płacicie raczej taką cenę premium, tak, że nie kupujecie go na przecenie, <laughs> tylko kupujecie go raczej za cenę premium. Według analityków w ciągu dwunastomiesięcznych targetów mamy takie kwoty jak osiemdziesiąt osiem dolarów plus piętnaście procent, ze średniorocznym dziesięć procent na piętnaście procent maksymalnie oraz minimalny minus trzydzieści dwa procent. Uważam, że nie ma szansy na spadek trzydzieści dwa procent, który tutaj jest podany. Zaraz sobie przejdziemy do stref, które wyznaczyłem, o którym ja opowiem, na jaki spadek co najwyżej, jaki spadek co najwyżej widzę w kontekście aktualnej korekty rynkowej, bo no aktualnie gdzieś tam cały rynek jest, jest w konsolidacji, raczej w korekcie. Idziemy sobie gdzieś tam powoli w tym samym miejscu, całe S P pięćset, góra, dół. Więc w przypadku kontynuacji tej korekty, która również na Monsterze się dzieje, ja patrzyłbym na strefę na początku takie jak sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dolarów, czyli tak. Pierwsza kwestia jest taka, że jest to, jest to właśnie ta wartość godziwa na podstawie wielu modeli inwestycyjnych, co na przykład dla mnie personalnie jest takim najważniejszym wyznacznikiem, czyli po prostu gdzieś tam okolice wartości godziwej spółki, ale mamy też tam dwudziestodniową średnią kroczącą i też dużo płynność w kontekście tego, jak to wyglądało historycznie. sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt pięć dolarów, już takie mocniejsze undervalue, pięćdziesięciodniowa średnia krocząca, no i poniżej wartości godziwej wyliczonej na podstawie wielu modeli. To już jest takie bardzo dobre miejsce na to, żeby się spółką zainteresować. pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden. Nie ma szansy na dzień dzisiejszy, żebyśmy tam zeszli. Uważam, że nie ma tak naprawdę takiej możliwości, biorąc pod uwagę, że Monster jest w bardzo silnym <clears throat> trendzie wzrostowym. Natomiast dla ludzi, którzy lubią spekulować korekty i gdzieś tam troszkę czekać na głębsze zejścia, no to strefa pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden wydaje się być idealnym miejscem pod kątem długoterminowego resistance to support flipa, dużej płynności, poprzedniego wsparcia studniowej średniej kroczącej. No jest tam wiele po prostu takich potwierdzeń tego, że tamten wykres powinien się odbić, jeśli tam faktycznie zejdzie, w co wątpię. Wskaźniki. Macie tutaj taki wskaźnik połączenia R S I oraz M A C D, który na wykresie tygodniowym jest przegrzane. Za każdym razem, kiedy historycznie wychodzimy poza tę ramkę w tę strefę, czeka nas w krótkim terminie po prostu korekta, więc to ryzyko korekty jest. A P dwa E, czyli ten wskaźnik cena zysku już sobie omówiliśmy, no on jest historycznie raczej na takiej średniej, nie jest ani wysoko, ani nisko, jest po prostu średnio wysoko, średnio bliżej tej wyższej części, także też trzeba mieć to na uwadze. Werdykt, moi drodzy, werdykt jest taki, że Monster jest świetną fundamentalnie firmą, świetnym biznesem, który ma naprawdę jasne przed sobą perspektywy. Urósł w tym roku czterdzieści procent, co było wynikiem tego, że był bardzo niedowartościowany przez pryzmat tego, co po prostu dowozi wynikiem i co dowozi jakością. Także wzrost ogromny, pomimo tego wzrostu dalej perspektywa na wzrost jest, ale trzeba mieć na uwadze, że aktualnie spółka jest wyceniana na premium, spółka ma zdyskontowaną znaczną część oczekiwań, czyli wiele już po prostu w tej cenie jest, co powoduje, że niekoniecznie oznacza to, że spadniemy teraz, tak, trzydzieści procent, bo tak to nie działa, ale może sugerować, że ten potencjał wzrostu po prostu jest mniejszy, bo wiele rzeczy jest już w cenie, wskaźniki są przegrzane, wycena fundamentalna pokazuje, że Monster jest troszeczkę niżej, jeśli chodzi o tę wartość godziwą, więc trzeba mieć to na uwadze, że jest to świetna spółka, ale aktualnie premium lekko, powni-, lekko powyżej wartości godziwej. Trzeba mieć to na uwadze przy rozważaniu swojej pozycji. Także tyle ode mnie na dzisiaj, jeśli chodzi o Monstera. Piszcie proszę w komentarzach, jaką spółkę chcielibyście, żebyśmy sprawdzali następną. Sprawdzimy ją sobie pod kątem właśnie biznesu, tego czy taki biznes przetrwa, czy warto, czy można go kupić i trzymać na zawsze, bo to jest takie, myślę, ważne kryterium. Nawet jeśli ktoś inwestuje na krótszy horyzont, jednak mimo wszystko warto inwestować w spółki, które jak zapomnimy już o swoim haśle do konta, to możemy zostawić i trzymać po prostu do końca swojego życia i wiemy, że ten biznes będzie dowoził i będzie zarabiał. Także biznes, wycena fundamentalna, modele analizy, analizy inwestycyjnej spółek oraz analiza wykresu, czyli gdzieś tam stref płynnościowych, wskaźników średnich kroczących, takie techniczne spojrzenie, czyli łącznie daje Wam to całościowe, kompleksowe spojrzenie na wszystkie spółki, które chcecie, dzięki czemu macie pełen komplet informacji co do wszystkich spółek, co do wszystkich tak naprawdę aspektów spółki, które pokażą Wam i spowodują, że będziecie mieli po prostu klarowną informację, czy chcecie swoje środki w takie spółki lokować, czy nie, to jest Wasza decyzja. My natomiast tutaj pokażemy Wam ogrom informacji, które gdzieś tam pomoże sobie to po prostu rozważyć. Tyle ode mnie, dzięki za wszystko i hej!